I później może jakieś pytanka. I proszę Państwa, jeżeli ten system w całości będzie dysponował tymi cechami od misji, wizji, skuteczności, efektywności, funkcjonalności, innowacyjności, to wtedy proszę się posługiwać dla wszystkich bytów, czyli instytucji w prawie. Ale tak jak do tej pory powiedziałem, posługując się tymi czterema paradygmatami. I wreszcie ostatni, tą drogą, która dociera do skarbca czystego, otwartego prawa, czyniąc go systemem, modelem. Co to jest model? Coś, co, prawda, jest piękne. Model, prawda, to jest jakaś sztuka, jakieś mistrzostwo. To jest modelowanie i w kuchni koła gospodyń wiejskich, i w ubiorze, i w ludowości, i w literaturze, i w muzyce, i w sztuce wszelakiej, i wiedzy opartej na kognitywistycznym myśleniu interdyscyplinarnym, ale także i w prawie. To jest ten model, mistrzostwo. Mistrzostwo spinają dwie wartości. Ekologia życia i ekologia społeczna. Ta pierwsza warunkuje drugą. I proszę o tym pamiętać. Ekologia, jak sama nazwa, to jest coś, przy czym się nie ubrudzę. To jest to czyste. To jest to białe, to niedopełnione. To, nad którym powinienem cały czas pracować, by go dopełniać, by tworzyć siebie, by odkrywać naturę, by tym wchodzić do społeczeństwa i zapewniać rozwój. To jest cztery w jednym. Dobrostan, zdrowie. Biologia z psychiką, z duchowością i wymiarem społecznym jako jednia. I to trzeba widzieć w każdych rozwiązaniach prawnych. Życie społeczne rodzin partnerskich. To może być partner, ale nigdy nie rodzina. W związku z tym albo tworzymy nowy byt, natomiast nie wchodzimy nogami do czegoś, czego się nie da zrobić. Tak samo generatywność. Dwóch partnerów, dwóch panów nie urodzi. Dwie panie nie urodzą. Mają prawo się kochać.
Nikt nie ma prawa dyktować komuś uczuć, emocji. Jak najbardziej mogą mieć kolorowe włosy. Ja lubię patrzeć w metrze na panie, które mają fiolety i zielenie. Prawda? Sam się nie farbuję, bo jak człowiek siwy by farbował, to widzę tych dżentelmenów mają zielone. Wygląda jak królik wypuszczony na wolność. Prawda? Albo jakiś naznaczony nie wiadomo mamut. W związku z tym raczej wolę zachować pewną czystość natury, prawda, i nie tworzyć pewnej hybrydy. Ale, prawda, nie oznacza, że jeden człowiek w podeszłym wieku nie może kochać drugiego człowieka w podeszłym wieku, czy kobiety. Ja już kiedyś użyłem tego obrazka, bo kiedyś badałem to zjawisko ludzi starych w wieku senioralnym, gdzie dzisiaj w każdym domu starości wbudowuje się monitory, żeby kontrolować ich zachowanie, bo w wieku starym człowiek ma krótką pamięć, niedowidzi, zapomina, mogą być mikrowylewy. W związku z tym ten środek w postaci monitoringu, o którym mówię, powinien towarzyszyć personelowi w pewnym bezpieczeństwie osób przebywających, ale powinien być środkiem, a nie celem. Bo co ludzie starzy chcą robić? Kochać się. A co robi monitoring? Nie pozwala im się całować. Nie pozwala im uprawiać seksu, zaspokajać popęd. Człowiek ma popęd w każdym wieku, bo to jest środek jego biologii. Człowiek, który kastruje środki i siły, staje się mamutem, uschłą roślinką, zwiotczałą roślinką. Roślinką, którą ktoś kontroluje, mówiąc mu dla jego bezpieczeństwa. To się nazywa manipulacja i psychomanipulacja, o której powiedziałem w prawie. W związku z tym najgorszą rzeczą jest oddawanie ludzi starych w wieku senioralnym przez kochające dzieci do najbardziej bogatych domów opieki senioralnej, gdzie wszystko jest na wysoki połysk, pod monitoringiem. Najwyższy połysk ma dom rodzinny, ma pokój, w którym jest człowiek i jego rzecz, jego filozofia człowieka, która wrastała w klimacie jego przyszłości. I o tym proszę pamiętać. Oprócz generatywności, witalności, Prawda, tutaj dobrostanu zdrowia są jeszcze dwa przymioty, które tworzą treść, czyli rodzajowość, substancjonalność dla ekologii osobowej, która powinna towarzyszyć filozofii, religii, wierze, myśleniu teoretycznemu, na rzecz literatury, na rzecz prawa, na rzecz dziejów człowieka poprzez jego różne epoki rozwoju. To jest zaangażowanie społeczne i samowiedza. Uczenie do końca życia. Edukacja całożyciowa. My nigdy nie jesteśmy dopełnieni na poziomie samoświadomości i samowiedzy. Dopełniając to stale tworzymy nową lokomotywę, nową drezynę, do której każdy może się podłączyć. A jak będziemy mieli uśpioną samoświadomość i samowiedzę, to my wtedy takim reliktowym tramwajem wyjeżdżamy jak w Polsce na 22 lipca lub 1 maja, żeby pokazać stare tramwaje, stare autobusy i stare drezyny, że one były. A my staroć powinniśmy poddać likwidacji do muzeum. Tam jest ich miejsce. Do historii, ale budować epokę rewolucji. Drezyny nowej, tej, która podłączy nowe wagoniki i będzie drezyną życia, drezyną poruszania się w społeczeństwie i będzie budowało prawo na poziomie dobra transkulturowego. To jest właśnie jak gdyby zmiana tego prawa co do treści, nie nadawania nowego sensu i znaczenia, bo to jest 10 tablic. Tylko czas i miejsce powinno generować nowe doznania i odczucia, jak i rozum zmysłowy jego myślenia. Kiedy mówię o tej drezynie, prawda, ekologicznej, którą mam na myśli samoedukację i zaangażowanie społeczne, duchowość, to mam na uwadze, żeby tworzyć tą zmianę co do jakości ciągle, stale, dokonywać falsyfikacji ustawicznej. W sposób oczywiście uzasadniony, I także uważam, kiedy posłużyłem się kategorią kiedyś przykładu, że jako prezes Polskiego Towarzystwa Higieny Psychicznej stworzyłem 3 domy terapeutyczne według swojej własnej koncepcji Family Teaching Project. Według tego powstał na Wydziale Architektury doktorat w Białymstoku na Politechnice Białostockiej w sensie architektury wewnętrznej i zewnętrznej, bryły, jak i architektury wnętrz, gdzie w każdym domu terapeutycznym jest wolny pokój dla rodziców naturalnych, którzy pili, ćpali, dawali w ryja i stanowili przykład tak zwanej dewiacji dla młodego człowieka, albo postawy jego lekceważenia, postawy autorytarnej, albo pobłażania, albo dewiacji. Wszystkie warunkują zachowania nieuważne, niedojrzałe, nieletnich i dzieci. Poza postawą autorytatywną, czyli na tym samym poziomie, jak mówił profesor Bałandynowicz, dialog, rozmowa, partnerstwo z dziećmi. Po co jest ten pokój? Bo każdy człowiek ma naturę. Każda przyroda ma swój świat organiczny, ojca i matkę. Nawet jeżeli z nią nie ma więzi i zrywa, to on nie może powiedzieć, że tego nie było, po to, że to nie może powstać na nowo. Żeby powstała nowa jakość na poziomie katalaksji i wymiany. Ja, proszę Państwa, dla ciekawości powiem, że te 40 lat badań recydywistów to jest zerwanie więzi rodzinnych z pewną troską, oczekiwaniem na powrót do rodziny. Nigdy w żadnym z 2000 przypadków nikt nie wykluczył z własnej samoświadomości portretu ojca i matki. Jakiego? Wzoru osobowego, do którego chciałby, żeby był, a którego nie było. Tak jak prawo to nie jest to, co jest, tylko to, co powinno być. A jak wiem, to, co powinno być, kochający rodzic, postawa rodzicielska pozytywna, to ja za tym chciałbym podążać i chciałbym to widzieć u siebie i u swoich rodzin.
I to jest ten dodatkowy pokój w tej bryle architektonicznej domów terapeutycznych. Z rodziną, która adoptuje bądź bierze do własnej rodziny naturalnej. To nie są rodziny zastępcze, zwykłe rodziny za zgodą sądu i rodziny pokoleniowej. Do takiego czasu, do jakiego chce nieletni, by włączyć się w czynne, proaktywne życie, zidentyfikować się z tymi, którzy tworzą mu przestrzeń życia na poziomie domu, a nie instytucji opiekuńczej, wychowawczej czy karceralnej, patrz zakłady karne, czy ośrodki socjoterapeutyczne. Je możemy nazywać różnie, ale to nie jest dom. A każdy, kto daje w ryja, tęskni za domem. Ten dom dać mogą zwykłe rodziny, mające dzieci, nie mające dzieci, z przestrzenią życia, w której tworzy się pokój także dla tego, którego nie ma, a którego chciałoby się mieć, ale on nie przyjdzie. Ale nie można o nim zapominać w doznaniach i samoodczuwaniach. Oczywiście wiek jest kategorią, ja badałem dorosłych, tutaj nieletnich, z którymi już poza tymi pozytywnymi przykładami nie mam łączności, ale chcę powiedzieć, że bardzo często dziecko dotknięto krzywdą ze strony rodzica, ze względu na naturę, przejawia empatię w stosunku do kalakiego i ułomnego rodzica. I to są te właściwe interakcje, które także na poziomie zła czynią dobro i stają się elementami zmiany jakościowej, teoria wariabilizmu. Przeciwieństwa, likwidacja wszelkich przeciwieństw tworzy walkę pomiędzy nimi i daje całość temu światu. Proszę zobaczyć, co dzieje się z matkami, które dokonują macierzyństwa w zakładzie karnym. To jest, proszę Państwa, zupełnym przemiana. To, że ona miała karierę kryminalną, ale akt macierzyństwa Tworzy wewnętrzną negację tego, co było, w kierunku pozytywnym. Ona jest w stanie stać się najlepszą osobą, która czyn będzie traktowała rzeczywiście w kategoriach epizodycznych. Aporia to jest zło i dobro w jednym. Aporetyczność to są przestępczynie, które na poziomie ciąży i macierzyństwa mogą stać się osobami generującymi całkowitą zmianę. I o tym proszę pamiętać. Także kiedyś mówiłem, prawda, że prostytutki mogą być najlepszymi matkami. Wtedy, kiedy spotkają człowieka, który kocha nie ciało, bo to jest sport i igrzyska dla niego, ale kocha osobę, czyli całość. Wszystkie wymiary, które człowiek ma, biologię, psychikę, duchowość i społeczeństwo. I to pokazują badania, czy Magdaleny Jasińskiej, czy badania światowe. I te cztery cechy, cecha dobrostanu zdrowia, cecha generatywności, zaangażowania społecznego, samoświadomości, samowiedzy tworzy ekologię życia. A ona daje szansę na ekologię społeczną i o tym w następnym razie, to jest bezpieczeństwo i sprawiedliwość. Jednostki, wspólnoty, a to jest immanentna cecha prawa. Prawa, które nie czyni bezpieczeństwa i nie zmierza do sprawiedliwości, to jest dziurawy papier w kiblu w Rosji na haku, bo tam się używa go wielokrotnie. Dziękuję bardzo.